Hej, cześć, tu Zetor Vlog. Witam wszystkich. Dziękuję za powitanie. I tak, co tu dzisiaj działamy? Czyścimy perełkę przed zimą. Trzeba ją odkurzyć. Była ładna pogoda dzisiaj, słońce. Także wziąłem się za czyszczenie. Chociaż dzień krótki, zaraz się skończy. Operator, idę teraz do góry. Czy <coughs> nie słychać? Znowu. O, babie lato. Szefowa gdzieś oprząta. My cóż, sprawdzamy jeszcze, jaki jest stan łańcuchów. Aczkolwiek przy okazji mam prośbę, może ktoś posiada taką prasę i wymieniał tylni łańcuch, to ja by dał namiar, gdzie kupił, albo jakiej firmy, najlepiej polskiej, nie żadne chińszczyznę. A głównie chodzi o ten łańcuch, ten i te rolki toczne. O, prawdopodobnie ich jest tu dwadzieścia jeden, muszę zajrzeć w katalogu. Ale on się nadaje już do wymiany cały, bo naciąg jest już naciągnięty na maksa. Strasznie hałasuje. O, jak widać, jest luźny jak flaki z olejem. Chociaż i tak już, jak go kupiłem, już czwarty sezon jest. Już tak trzaskało. Aż w końcu przyszła kryska. Że zimą przy czasie trzeba to zdemontować, wyciągnąć i przełożyć. Z tej strony jako tako wszystko wygląda, bo te łańcuchy wszystkie z przodu wymieniałem, jak ją kupiłem, ale nie, nie o tym. To jakby ktoś kupował właśnie, albo ktoś kupił, to niech da znać w komentarzu, gdzie jaka firma w miarę tania, a dobra.
Saigon. Operatorka tylko nie spadnij. No, no operatorkę.
Hej, cześć. Co tu się dzieje? Porządki wiosenne? To nie ten czas.
Operator Dave. Jeszcze mam takie jedno pytanie. Aczkolwiek to jest takie rysy się porobiły, nie wiem od czego. Chociaż siatkę podaję ładnie, nic się nie dzieje. Ja nie wiem od czego to tak zrysało. Czy coś wpadło? A tak jest ogólnie ok. Co to było? Kurczaki. Jak to się stało? Szefowa była i gdzie uciekła? Co? Dobrze. Także tu trzeba wydmuchać. Trzeba wychuchać. Siatka prawie się skończyła. Na czerwonym już jestem. Schodzimy. Także jakby ktoś, jeszcze raz mówię, miał taką prasę i kupował łańcuch, to niech da znać. Muszę włączyć maszynerię, będzie hałas teraz.
Thought that you should know I've been going solo. Want my love, baby, earn it. Yeah. Dancing on my own. See if you can follow. Got me feeling alive. Watch me go, lose control. Is this real? All I feel. Read the signs every time. Let's be real, be real, be real. I do what I want. Ooh, I do what I want. Ooh, I do what I want. Ooh, I do what I want. I want, I want, I want. Hear me now, I do what I want. Are you ready now? Cause it won't be easy. Only get what you work for. Gotta go all out. Whenever you see me, don't be wasting my time. Watch me go, Lose control, is this real? All I feel. Read the signs every time. Let's be real, be real, be real.